Utoń, utoń w moich objęciach. Trzymaj moją dłoń, ale nie znikaj. Jestem jak więzień w tym świecie, skuty tysiącem kajdan. Ja Rastafari. Na nadgarstkach mam historię, której wstydzi się dzień. Każda blizna tu jak paragraf, pisze własny cień. Patrzę w lustro, widzę oczy, które mało już chcą, ale kiedy łapiesz moją dłoń, znów wracam na front. Bloki krzyczą, windy niosą cudzy gniew i żal. Tu się kocha na kredyt i spłaca w ratach strach. Twoje włosy pachną ciszą w środku miejskich dram. Kiedy wtulasz we mnie płuca, mogę wreszcie spać. Utoń, utoń w moich objęciach. Nie puszczaj, choć świat krzyczy odetnij. Trzymaj moją dłoń, ale nie znikaj, bo bez ciebie każdy oddech jest jak zadyma. Utoń, utoń w moich objęciach. Niech się rozpadnie ten betonowy raj. Jestem jak więzień w tym świecie, wiesz, skuty tysiącem kajdan. Ja Rastafari. W kieszeni zimne klucze, ale żaden nie pasuje do drzwi. W głowie głosy jak sąsiedzi, każdy czegoś chce mi bić. Ty przynosisz mi herbatę zamiast pytań, kiedy wrócisz znów. Siadasz obok, nic nie mówisz, a ja czuję cały szum. Twoje będzie dobrze brzmi jak manifest na blokach, jak graffiti ponad prawem, które dalej się nie podda. Gdy mnie ściska paranoja, ty mnie ściskasz tak na serio i te kajdany tracą sens, jakbyś zdzierała stare piekło. Utoń, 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 utoń w moich objęciach. Nie puszczaj, choć świat krzyczy odetnij. Trzymaj moją dłoń, ale nie znikaj, bo bez ciebie każdy oddech jest jak zadyma. Utoń, utoń w moich objęciach. Niech się rozpadnie ten betonowy raj. Jestem jak więzień w tym świecie, wiesz, skuty tysiącem kajdan. Ja Rastafari. Jeśli mam tu zostać, to tylko przy tobie. Jeśli mam się poddać, to tylko w tym płomieniu, gdzie twój oddech miesza się z moim, gdzie nawet krat nie widzi już sumienie. Ja nie chcę już uciekać, nie chcę znikać w czyichś snach. Jeśli mam tu jeszcze jutro, chcę je przeżyć w twoich barwach. Utoń, utoń, utoń.